Jest to przestrzeń, w której każdy może odnaleźć swoje miejsce.
Dom modlitwy jest dla mnie przestrzenią, w której mogę doświadczać miłości Boga, który jest moim Ojcem.
Dla mnie miejscem odpoczynku, skupienia, spotkania z Bogiem.
Tutaj czuję się naprawdę wolna. Wolna w tym, do czego przysposobił nas sam Jezus Chrystus. Wolna w miłości do Niego, w relacjach, wolna w służeniu swoimi talentami.
Chcemy stawać przed Bożym tronem i oddawać Mu należną Mu cześć.
Tutaj nie przychodzę po to, żeby myśleć o sobie, żeby zaspokajać swoje potrzeby, ale po prostu, żeby doświadczać Jego obecności, żeby po prostu Go uwielbiać. To On tu jest najważniejszy i to dla Niego tu jestem.
To, co Duch Święty robi w tym miejscu, jak bardzo dotyka nas, jak dotyka naszych serc, jak porusza nasze serca. To jest dla mnie osobiście niesamowite doświadczenie też relacji z Ojcem i z Jezusem i to jest nieustanne zapraszanie do uwielbienia.
Jest to też miejsce dla mnie, gdzie nieustannie płynie pieśń prorocza, pieśń uwielbienia, gdzie nieustannie Bóg objawia to, jaki jest, coraz głębiej, coraz bardziej, zanurzając się w Jego słowo i po prostu przebywając z Nim, patrząc na Niego, adorując Go.
Rozważanie słowa, które jest po prostu objawieniem słowa, tego, co Bóg do nas mówi i tego właśnie, jak nasze życie się zmienia przez to, że słowo Boga staje się dla nas żywe, że zaczyna przemieniać nasze serca, zaczyna dotykać naszego serca i chcemy jeszcze bardziej w tym być.
Wiele rzeczy, wiele spraw ubiega się o nasz czas i wydziera nam go. Jestem przekonana, że dom modlitwy w moim życiu jest taką rzeczywistością, w której tracę czas dla Boga, dlatego że On jest tego godzien.
Wszystkie talenty, jakimi zostaliśmy obdarowani przez Boga, stają się tutaj naszym językiem modlitwy.
Kiedy stajemy do uwielbienia, mówimy tym samym językiem, mówimy tym samym systemem wartości. Mówimy, zwracamy się do Boga, zwracamy się do tego, co jest dobre, piękne, prawdziwe, co jest miłością.
Że można się wytańczyć i pośpiewać dla Boga.
Najcenniejsze w domu modlitwy jest dla mnie to, że możemy tam być całą rodziną.
Dom modlitwy daje taką możliwość, żeby być razem z dziećmi przed Bogiem i żeby dzieci uczyły się, że Bóg jest z nami na co dzień, po prostu.
W domu modlitwy także buduje się relacje z ludźmi, którzy niesamowicie blisko są Boga i po prostu warto z nimi być.
Cieszę się, że przychodzę do domu modlitwy z Noe, z Ilią i ze mną. I cieszę się, że mogę śpiewać z mamą i tatą i że tam są zabawki i że przychodzi Kalinka i się bawimy w przedszkole i koniec. <laughs> I dziękuję.
Brawo! I dziękuję, oczywiście.
<laughs>